Witamy w Złocienieckich Klimatach. W dzisiejszym odcinku nowe kursy, usuwanie barier, modernizacja kładki, remont sali, przewodnik po Złocieńcu, przegląd inwestycji. Korzystając z pojawiających się możliwości, wprowadzono zmiany w kursach PKS w naszej gminie.
Gmina jest drugim co do wielkości udziałowcem w spółce PKS Złocieniec, dlatego staramy się na bieżąco godzić interesy samej spółki z potrzebami naszych mieszkańców. Skorzystaliśmy z decyzji o zwiększeniu limitu dopłat w Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych ze złotówki do 3 złotych i wspólnie z powiatem postanowiliśmy zgłosić do wojewody uruchomienie linii komunikacyjnej w pętli Złocieniec-Złocieniec przez Bolegorzyn Nowe Worowo, czyli tereny byłej części gminy Ostrowice. Dzięki dofinansowaniu możemy zorganizować 3 kursy dziennie. No i skorzystają na tym nasi mieszkańcy, którzy po pierwsze będą mogli dojeżdżać na przykład do lekarza, do Nowego Worowa, ponieważ jeden kurs będzie prawoskrętny, drugi lewoskrętny. To jest takie właśnie wyjście naprzeciw potrzebom komunikacyjnym mieszkańców.
Co dały wprowadzone zmiany?
No bardzo dużo, czy do lekarza, czy do kościoła, nawet do Worowa, czy do sklepu po zakupy, gdzie tu sklepu nie ma. No bardzo dużo już, ten autobus nam bardzo dużo dał.
Czy jest duże zainteresowanie nowymi połączeniami?
Jest dużo. Ja sama pracuję w Złocieńcu i na przykład jak jeżdżąc do pracy, sporo osób się nieraz ze mną zabierało, bo nie było dojazdu żadnego, nie? A teraz już mają, jeżdżą sami. Nawet moje dzieci mają, <laughs> mogą jeździć, jak mnie nie ma w domu, nie?
Naprawdę dobrze, że pojawiło się takie rozwiązanie, bo do tej pory mieszkańcy, którzy chcieli dostać się do lekarza, mieli duży ból głowy. Nieodzownym działaniem jest pozbywanie się w budynkach użyteczności publicznej barier architektonicznych dla osób niepełnosprawnych.
Został złożony wniosek za pośrednictwem powiatu drawskiego do PFRON-u na zamontowanie platformy schodowej dla uczniów niepełnosprawnych, a takich mamy w szkole. To, co jest teraz tutaj podjazd zamontowany przy sali gimnastycznej, nie spełnia już warunków. Wniosek został złożony do PFRON-u. Wiemy, że został już pozytywnie rozpatrzony.
Czekamy teraz na podpisanie umowy.
W projekt zaangażowała się także Rada Rodziców.
Niespełna rok temu zorganizowaliśmy taką dyskotekę charytatywną dla rodziców dzieci. Podczas dyskoteki mieliśmy loterie, fantowe konkursy i udało nam się zebrać niebagatelną kwotę 4095 zł. Miały to być pieniądze przeznaczone na platformę schodową, jednak udało się tutaj pozyskać te pieniążki z PFRON-u, jak mówiła wcześniej pani dyrektor. W związku z tym pieniądze przeznaczymy na usunięcie barier architektonicznych dla niepełnosprawnych. Będzie to między innymi poszerzenie i wymiana drzwi, żeby ten dostęp, ten wjazd do szkoły był dla uczniów niepełnosprawnych dużo łatwiejszy.
Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie, a także za pozyskanie funduszy. Teraz mamy nadzieję, że usuwanie przeszkód odbędzie się bez przeszkód. Nieprzerwanie płyną do nas dobre informacje z nad rzeki Drawy.
W ramach zadania pomiędzy dużymi mostami, jak my to mówimy, czyli mostem pomiędzy ulicą Staszica a mostem na ulicy Połczyńskiej, trwają wciąż prace nad upiększaniem, nad zagospodarowaniem tego terenu. Wygląda to coraz ładniej, coraz lepiej. I też myślę, że elementem, na którym czeka wielu mieszkańców, jest most, albo inaczej mówiąc kładka na rzece Drawie, która łączy park dawny zamkowy z częścią miejską.
Na tę inwestycję także zostało pozyskane dofinansowanie.
Takie wizytówki, jakim jest właśnie Złocieniec i cały szlak turystyczny, to również jest nasza wizytówka województwa zachodniopomorskiego. Dlatego ta inwestycja była tak bardzo ważna, nie tylko tutaj lokalnie dla mieszkańców Złocieńca, ale również dla nas jako dla województwa, ponieważ wiemy, że przyjeżdżają turyści z całego kraju i również z zagranicy.
Cieszymy się z dofinansowania i jesteśmy przekonani, że inwestycja już niedługo dojdzie do brzegu. Mając nadzieję, że rok szkolny 2020-2021 będzie przebiegał bez żadnych obostrzeń, szkoły przygotowują się do przyjęcia uczniów.
Okres wakacyjny to jest okres remontów. W tym roku to dla nas to jest jeszcze podwójne zadanie, bo przenosimy klasy 1-3 do budynku przy ulicy Chopina. Tam są przygotowane sale już dla młodszych uczniów, a tutaj przygotowujemy gabinety dla dzieci starszych, dla klas 4-8. I przenosimy pomoce, meble, także jest bardzo dużo obowiązków i dodatkowych zadań.
Ważne do odnotowania jest także podpisanie umowy na dofinansowanie remontu sali gimnastycznej.
Złocieniec, pan burmistrz przygotował dobry wniosek. Ten wniosek spotkał się z życzliwym przyjęciem samorządu wojewódzkiego i tutaj będzie modernizowana sala gimnastyczna przy szkole podstawowej. Infrastruktura sportowa ma szczególne znaczenie, bo ona daje taką aktywność młodym ludziom, daje podstawy do tego, żeby mieć i zdrowego ducha, i zdrowe ciało.
Ten remont był potrzebny i oczekiwany.
Cieszy mnie to, że będzie przeprowadzony ten generalny remont, będzie wymieniona posadzka, Podłoga na podłogę sportową, tarket, będą pomalowane ściany, będą oczyszczone drabinki, odnowione obudowy. Tym bardziej mnie to cieszy, bo od września tutaj w tym budynku będą się uczyły klasy 1-3, dzieci najmłodsze. W takiej pięknej sali to nawet się chętniej ćwiczy, no a nauczyciele będą już spokojniejsi, że sala jest bezpieczna. Te prace zostaną wykonane już w sierpniu. Planowane zakończenie remontu to do końca sierpnia, także od 1 września dzieci wchodzą do sali, korzystają, ćwiczą, bawią się.
W tej sali ciężko było ćwiczyć czy rozgrywać mecze. Można powiedzieć, że na remont był to już ostatni gwizdek. W złocienieckim kinie Mewa spotkało się wielu sympatyków historii naszego miasta.
Po to, aby wysłuchać prezentacji Jarosława Leszczołowskiego na temat nowego przewodnika historycznego Złocieniec, historia, ciekawostki, legendy. Jest to jeden z elementów takiego dość dużego projektu, który realizujemy w gminie Złocieniec. I w ramach tego projektu wydaliśmy przewodnik, który dzisiaj każdy z uczestników otrzyma bezpłatnie. W ramach tego projektu zrobiliśmy również kalendarze takie na przyszły rok. Kolejnym etapem będą 4 spacery tematyczne z wędrówek, które są opisane i zawarte w tym przewodniku.
Co jest siłą tego przewodnika?
Wydaje mi się, że właśnie ludzkie historie. Pozwala nam iść ulicami, najważniejsze obiekty obejrzeć, ale też fascynujące historie w skrótowy, w przystępny sposób sobie przeczytać o tych obiektach. I te obiekty nagle stają się przez to dużo bardziej żywsze, że czasami budyneczek troszkę zaniedbany lub niezaniedbany, ale niepozorny, nagle się okazuje, że mieszkał ktoś, kto na przykład zapoczątkował, jest tutaj taki budynek, przemysł włókienniczy w całym zachodniopomorskim, nie tylko w Złocieńcu. I nagle ten turysta patrzy, że tutaj w tym małym domku niepozornym kryje się wielka historia.
Na spotkaniu pojawiły się osoby, które od niedawna są związane z naszą gminą,
Bardzo się cieszę, że akurat w tym momencie, kiedy zaczynamy naszą historię pisać ze Złocieńcem, pojawiamy się w takim miejscu i w takim momencie.
a także wieloletni mieszkańcy.
Większość z nas tutaj mieszka często od urodzenia, a wielu rzeczy o tym rejonie nawet nie wiemy. A taki przewodnik w małej pigułce pokazuje wszystko, więc naprawdę bardzo warto coś takiego przeczytać, zobaczyć, no i zwiedzić własne miasto.
Zachęcamy do zapoznania się z przewodnikiem, bo dzięki niemu miasto, a także my, możemy przejść do historii. Okres wakacyjny sprzyja przejażdżkom w celu poznania ciekawych miejsc. Warto czasami, mając dodatkowo dobrego przewodnika, ruszyć w teren i zobaczyć, jak nasza gmina się zmienia.
Witam serdecznie i w nietypowy sposób chciałem pokazać cząstkę Złocieńca i tego, co dzieje się aktualnie w mieście i też dzięki współpracy z naszą telewizją internetową chciałbym, żeby to wyglądało troszeczkę inaczej, więc zapraszam na przejażdżkę po to, żeby zobaczyć, jak wygląda inwestycja przy ulicy Gronowskiej. I dodam, że jest to jedna z trudniejszych ulic w Złocieńcu, która doczekała się w końcu remontu i na ten moment jesteśmy już na etapie końcowym remontu tej drogi i myślę, że ku uciesze mieszkańców i użytkowników wszystkim nam zależy na tym, że ta inwestycja znacznie poprawi jakość przebywania tutaj na drodze i mam nadzieję, że bezpieczeństwo. Chociaż zawsze tak bywa, że jak droga jest zrobiona, to zaczyna się akcja związana z kto więcej może i kto szybciej przejedzie. Ale mam nadzieję, że nasze społeczeństwo jest też na tyle mądre, że nie będzie udowadniać tego, a będzie cieszyć się zarówno mieszkaniec, jak też użytkownik, ten, który dojeżdża do pracy, lub też ten, który przejeżdża tą ulicą Gronowską z tego, że jest już jakościowo bardzo dobrej jakości. I teraz właśnie jedziemy sobie ulicą Gronowską i też należy tutaj zaznaczyć, że zadanie zostało wykonane i sfinansowane dzięki wojewodzie i dzięki programowi remontu, modernizacji dróg lokalnych. Zadanie realizowane jest przez powiat drawski, czyli przez Zarząd Dróg Powiatowych, a gmina jest tutaj partnerem do tego zadania, czyli dzielimy się wkładem własnym. I też muszę powiedzieć, że ta ostatnia część i dokończenie tej ulicy w takim akurat w taki sposób, jak jest wykonana obecnie tutaj do ulicy Myczkowskiego, jest ogromną zasługą Nadleśnictwa Złocieniec, które w ostatniej chwili dołożyło się finansowo i dzięki temu ta ulica od początku do końca może wyglądać profesjonalnie i ciekawie. Inwestycja na ulicy Gronowskiej to jest koszt ponad 2,5 miliona, z czego 500 tysięcy jest udziałem gminy Złocieniec, a droga jest o tyle ważnym elementem, bo jest częścią ścieżki rowerowej, która powstaje i która spina akurat miasto w ramach ścieżek rowerowych województwa zachodniopomorskiego i widać ładnie jeszcze już wygładzone, aczkolwiek jeszcze nie do końca oznakowane. Jedna strona chodnika ma wydzielony pas dla rowerów wyasfaltowany i to jest element tej ścieżki, która tutaj powstaje w Złocieńcu, która będzie przechodzić koło przez Park Żubra, czyli Aleją Grabową, będzie później jechać na południe w stronę Bobrowa i od strony Piaskowej aż do Bobrowa będzie również wymiana nawierzchni, będzie tam kładziony asfalt i będzie połączona później z drogą asfaltową, która też niedawno powstała w samej miejscowości Bobrowo. Czyli te ścieżki rowerowe województwa zachodniopomorskiego łączą nasze miejscowości, a akurat na terenie gminy Złocieniec ścieżki te się przecinają, czyli północ-południe idzie w kierunku Wierzchowa, natomiast wschód-zachód idzie od strony Drawska Pomorskiego do Czaplinka, takimi trasami i ścieżkami, które są w miarę bezpieczne i mało ujeżdżane. No i teraz jedziemy do terenów, które również są w trakcie remontu. Tereny nad rzeką Drawą i tam mamy już zakończony ten pierwszy etap, czyli jest wykonana ścieżka od mostu na ulicy Połczyńskiej aż do samej stanicy wodnej. W chwili obecnej trwają prace przy ulicy 11 listopada w dół przy samej rzece, parking. Tam jest wymiana również sieci wodnej, jest wymiana również sieci kanalizacyjnej, po to, by docelowo już zrobić wszystkie prace ziemne i ten temat już żebyśmy mogli zapomnieć. I również są to niezbędne prace do następnego etapu, czyli do placu zabaw, który ma powstać pomiędzy Małą Stanicą a ulicą 11 listopada. No i też nie możemy ruszyć etapu chodnika tutaj od tego placu na 11 listopada na samym dole przy rzece, aż do mostu na ulicy Staszica. Z tego prostego względu, że czekamy, aż wykonawca wejdzie i wykona nam most na rzece Drawie, czyli tą kładkę, a niezbędny jest ciężki sprzęt, dźwig, więc głupio by było rozpoczynać inwestycje w tamtym etapie, nie Kiedy zakończony był etap wcześniejszy i myślę, że inwestycje po prostu, które by na siebie nachodziły, też mogłyby być dla siebie uciążliwością i ten ciężki sprzęt mógłby tą pracę wykonaną, która jest, mógłby w jakiś sposób zepsuć. Dojeżdżamy do Drawy. Tutaj po prawej stronie w kierunku stanicy trwają prace przy Bystrzy. Bystrza jest to specjalna część, która jest specjalna tama, która będzie stawiana, jest już stawiana na rzece. Ona ma sprawić, że nurt rzeki Drawy będzie bardziej bystry, tak jak sama Bystrza wskazuje, i też będzie miał wpływ na to, że ten nurt będzie bardziej wartki i też ta rzeka będzie miała troszeczkę lepszy charakter, aniżeli ma teraz, i też będzie miało wpływ na roślinność, również na ryby i na to, że ta woda będzie troszeczkę się mielić, mącić, będzie się napowietrzać, a jakby zadanie jest wykonane w ramach LIFE'a i to też sprawia, że będziemy naprawiać i będziemy pomagać przyrodzie. Także widać, że przy stanicy wodnej dzieje się już tutaj już niewiele. Wszystkie prace przechodzą tam dalej. Myślę, że w niedługim czasie będziemy już mogli cieszyć się z tym, że na terenach wzdłuż rzeki Drawy zmieniać się i to zmieniać pozytywniej. Myślę, że mieszkańcy będą z tego zadowoleni, będą mogli z tego korzystać. Ostatnim etapem będzie tutaj przy rzece Drawie postawienie specjalnych tablic i elementów takich do zabaw fizycznych. Będzie można dotknąć, będzie można kręcić, będzie można bawić się tymi urządzeniami w taki sposób, by z jednej strony, żeby miło spędzać czas, żeby mile się zaskoczyć z tym, co te elementy jakby w efekcie przynoszą i to, że z drugiej strony są to prawa fizyki, które sprawiają, że te urządzenia z jednej strony bawią, a z drugiej strony też uczą i edukują. Jedno z zadań, które też od dawna jest oczekiwane, chociaż nie wszyscy mieszkańcy gminy Złocieniec wiedzą, o co chodzi, jest to odcinek drogi od Cieminka do Gawrońca. Jest to kraniec obecnej gminy Złocieniec, a kiedyś wchodzącej w skład gminy Ostrowice. Zadanie, które kosztowało Ponad 800 tysięcy, 880 bodajże tysięcy złotych zostało wykonane w ramach dofinansowania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i również we współpracy z udziałem powiatu drawskiego i gminy Złocieniec udało się to zrealizować. Teraz droga jest piękna, szeroka, uwolniona od dziur, nie ma żadnej dziury. No i to też niestety skłania do tego, że ludzie chętniej by sobie nogę przyłożyli do gazu, ale akurat te drogi są tak kręte, że trzeba naprawdę bardzo uważać. Ale cieszy nas to, bo to jest połączenie naszej gminy z gminą Połczyn. Droga idzie od skrzyżowania z miejscowością Cieminko aż do miejsca, gdzie droga asfaltowa kończy się z końcem gminy Złocieniec, zaczyna się gmina Połczyn, a granicą jest ścieżka rowerowa na trasie Złocieniec-Połczyn-Zdrój. Dziękuję bardzo.
Warto pojeździć po gminie i samemu zobaczyć, jak się zmienia. A co ważne, nasze inwestycje są na drodze z pierwszeństwem. Dziękujemy, że byliście z nami w Złocienieckich Klimatach, a także za wszelkie udostępnienia i polubienia. Zapraszamy do obejrzenia następnego odcinka, a wszystkim, którzy wybierają się na urlop, życzymy pogodnego wypoczynku.